Siemanko, z tej strony WilczQ i dziś będzie, no, taki odcinek z wycinek, po prostu jak grałem y, w Mudruuner, no to yy, do wstępu. A w dzisiejszym odcinku... No! O kurwa! W lewo! No tu w lewo!
Ja nie.
<laughs> Jakub, uciekamy!
Zrobić kamikadze? <laughs> Zro- Jadę, jedzie kamikadze. Y, Kuba, twoje ostatnie życzenie?
No! O kurwa! Kaskader! Co jest? Jak walu?
Już
Dobry.
Wywaliło mi gierkę.
Tak ci...
No to...
To dupa.
No to dup.
Ciśniesz malina.
Stój!
Firmowe paliwo.
Ty, czy ja mam większe opony? Ja ogólnie jestem większy. Ja mam słabszy ten, ale ci wjeżdżam. <laughs> Nie uciekaj! Mały, ale szybki. Szybko.
Zobacz, gdzie skaczę. Patrzę, jadę do przodu.
Nie no, jak jedziesz. No i mi uciekł, no. A, dojechaliśmy do warsztatu. A, mówiłem, na oko to brałem.
Zobacz, jak bokiem lecę.
<laughs> Co ty? Poczekaj. <laughs>
Wyciągniesz mnie?
Jak tam jest pionowa ściana. Dobra, już. Akceptuj. Chodź tu. <laughs> Tam damy radę, skręcaj dobrze i no. Ja cię wyciągnę, nie martw się. Ty beton ryje.
Czekaj, puść, repa, puść.
Nie, nie, damy radę, poczekaj.
A tak fajnie bokiem się leciało.
<laughs>
Two thousand years later.
Wiesz co? Czekaj, ja muszę to trochę zrobić inaczej. Och, jedziemy.
No bo ja ręczny mam.
No. <laughs> No weź ten ręczny.
Ale zryty, ale ręczny dobry.
Jak cię ciągnę, jak cię ciągnę, to ci się, <laughs> się złamiesz.
Dobra. Trudno, i tak to nasz rozwój idzie.
Dobra. Teraz możemy coś wziąć. Poczekaj, muszę nawrócić. Nie zrobię tak jak ty. Nie martw się. Ręczny! Nie, to tak nie działa. Dobra.
Ha, należy zdobyć więcej punktów.
A, bo ten warsztat jest zablokowany. A, no to...
Awaria silnika. Dobra, ciągnij mnie do drugi warsztat.
Serio? Nie będę cię ciągnął.
Nie no, wezmę trochę słabszego. A co na spokojnie, na czwórce, piątce możesz sobie jechać.
Mieć modów dwóch. Na czwórce. <laughs> Na razie jadę.
Mamy raz piątkę się udało wbić.
O! Ja ten. <laughs>
Ale
Czekaj, no, no jadę szybko.
zniedziesz?
Nie martw. To co ty?
Ja to...
Wyprzedzasz?
No, no a jak widzisz?
<laughs> Nie wyprzedzaj.
Na drzewo.
Co jest? Nie wyprzedzisz. Nie no i, wyprze i wyprzedził.
O, o,
Koło ci... <laughs> Koło mam w tobie.
No tylko żeby mnie wybuchł to jak ty, bo nie mam takiego zamiaru. Teraz w prawo czy prosto?
Yy, prosto. Tu przez ten most. Ja z tego mostu skakałem. Nie polecam. Tam jest chyba dwadzieścia metrów głębokości.
Dobra, dobra, piątkę mam.
No, no tylko nie zwal się tak jak ja ostatnio. No jedyne, że chcesz content <laughs> zrobić.
A co robię? Staram się.
Dobra, <laughs> w drzewo.
Ja choinkę na święta biorę.
Tak w dwóch byśmy jechali z choinkami, no to było dobrze. O, czekaj. O, ty! Patrz to. Podjedź tu.
Bokiem ja. Patrz to, patrz to.
<laughs> Nie, nie, nie będziesz glebę miał.
Wolałbym nie.
Dobra. No to przychodzi co chwilę ktoś do ciebie.
No kurde, nie wiem, dzbani piszą.
<laughs> Nie spadnij tu. Ja cię nie będę wyciągać znowu.
Okej, patrz.
Nie! No nie! No nie!
<laughs>
Dobra, i teraz mamy rozwidlenie. Gdzie jedziemy? Prawo, lewo czy prosto? Prosto.
Prosto.
<laughs> Jeszcze mi walnął. A mi silnik prawie spadł. Znaczy ten... Y...
A to no, no, może byś i ruszył, bo tym bratem.
No ruszyłem. Idź, ja tu drogą jadę. Suń się. W drzewo walnie. Nie widziałem. W ogóle ja mam urodzinki, nie? Jak dzisiaj jest osiemnasty.
No to jeszcze raz wszystkiego najlepszego ci już pisałem na mesie.
A, no dziękuję. Eee, w prawo. Ej, bo my tutaj byli. Chyba.
Jak my tu byli? Gdzie my byliśmy?
Nie. Nie, my tu nie byli.
Nie byliśmy. Jeszcze...
Ale jakbyśmy...
O, chłopie, dobra, lepiej, lepiej e, mniej e, gaz do dechy.
Nie no, wjedziemy tu.
Gaz do dechy.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Bo stój. Nie, bo my stamtąd przyjechali.
Ty, bo przed chwilą sobie tutaj mi zjeżdżaliśmy przecież.
Chodź. No właśnie wiem.
Ty...
Teraz musimy w prawo tu jechać.
Dobra, ja czekam na ciebie, bo widzę, że ci... O, tam jest.
A, bo ja na jedynce jadę, okej.
E,
No to się tłumaczę. Grzyby.
Grzyby? Grzyby.
To są te.
Moje grzyby.
No stój! Nie! Idź!
Moje grzyby.
Masz po lewej. Chociaż nie ma po lewej.
A, a które to jest lewo?
Te po twojej lewej.
Aha, czyli tak?
Nie! Ja tylko przejeżdżam przez rzeczkę i tam będę wykręcał ino. O chłopie, jak tu głęboko jest. No to tyle ze mnie było. Już leżę. No mówiłem, że ten, ta rzeka jest głupia jakaś.
Leżysz?
No. Da ci, dasz radę mnie uratować, czy nie?
Mm, powinno dać radę, ale nie wiem. To nie nawiguj.
Do tartaku? Dobra. I... Dobra. Jest. Dobra. Y, mamy skończone jeden. I teraz trzeba ten drugi napełnić. Ja mam sześćdziesiąt dziewięć litrów. Dobra. Jestem na stacji. Dzięki. Załadowali mi. I ja już jadę po ciebie.
Okej.
Dobra, widzę cię. To ja cię widzę.
No nie, gdzieś zawróci. Za mną i mnie pociągnie.
No. Dobra, damy radę jakoś.
Jakoś damy. Najgorzej będzie z tej górki.
Nie, właśnie tam będzie najlepiej.
No nie wiem, jak się ci w dupie.
Tu jest najgorzej, patrz. Patrz na mnie.
No wiem, ale jak ci się w dupie.
Ale wiesz, że jestem za- zakopany. Dobra, tu jest targ, tak. Ja jadę przez te. Tu. Dobra. Czy dam radę przejechać? Dam radę. Mam ten najgorszy moment. Tu, gdzie zawsze ja glebię. No i glebię znowu.
Nie gadaj.
Już le leżę i tyle. Będziesz musiał mnie ten. Szybko! Bo mi się zepsuje, bo mi bije ciągle.
Aha, no to sobie tak, tak trochę w dupie, bo jest między drzewa.
Ty, bo ja mam odpalony ciągle, ale leżę. Dobra, ja dam radę chyba.
Gasilnika. Dobra. W, w silnik linki.
Dobra, panie, ja się chwytam drzewa. Yy, I ten, ja się podniosę zaraz.
Ale się wrąbałem. Chciało się na skróty jechać. To na połączenie z serwerem.
A. O kurde, ale zacięło mi. O chłop.